Witam Was w kolejnym odcinku. Pokażę Wam, jak korzystać z elytr. Oczywiście musicie sobie wziąć, użyć jakiś świat na survivalu lub na game modzie. Mi będzie wygodniej na game modzie. Na małym ekranie, bo tak mi komp zamula. Jeżeli jesteście na kreatywie, to już Wam mówię. Wznosicie się na pewną wysokość. Wtedy klikacie dwa razy spację, żeby spadać. Zawsze to się nie udaje, więc kolejna próba. Trzymać spację i już latam. Tak, tak, tak wam zamula komputerek u mnie, to sobie długo nie poleci, nie będziecie latać. Jeżeli jesteście na survivalu, zbudujcie sobie jaką, jakiś słup, skoczcie z niego na sprincie i trzymajcie spację z elytrami. Nie, nie trzymajcie w ogóle W, tylko mysz i myszka do góry, wtedy tam lecicie. Zobaczmy to jeszcze raz. Dowolna wysokość. Jak będziecie tak na boku lecieć, to czyli, że dobrze. I dzięki elytrom można pływać. Tak trzy D. Dobra, ale przejdźmy, przejdźmy do rzeczy. Dwa razy spacja na game modzie, spacja. No właśnie mi się nie udało. To jeszcze raz. Dwa razy spacja, trzymać spację. W nie, tylko myszka do góry. I latamy. Jeżeli jesteście na survivalu, to już wam za chwilę pokażę. Robicie sobie słup z byle czego. Może to być dosłownie wszystko. Tylko nie woda. Oj.
Jeszcze raz trzeba. Bo mi tak kompa zamula. Dobra. Robicie sobie wieżę na wysokość. Nie za malutką, bo właśnie wam się nie uda. zero. Robimy zero i robicie to samo co na kreatywie, tylko musicie mieć taki słup. Tylko coś innego. Stajemy na końcu. Sprint. Spacja. Skaczecie i trzymacie spację. Jeśli wam się dosta- Jeśli wam się spodobało, zostaw łapkę, suba i zostaw komentarz. Dzięki. Na razie, pa pa.